Rozdział 16. Fix udaje nieświadomego. Rangun, jeden ze statków Towarzystwa Żeglugi Indyjskiej i Orientalnej, przeznaczony na morza chińskie i japońskie, był żelaznym parowcem o wyporności 770 ton i mocy 400 koni. Szybkością nie ustępował Mongolii, jednak pod względem wygody pozostawiał wiele do życzenia. To też pan Fogg musiał zrezygnować z chęci zapewnienia na nim pani Audzie takich wygód, jakie zamierzał. Zresztą chodziło tylko o odległość 3500 mil, którą przebędą w 11 lub 12 dni, a pani Auda nie była wymagającą pasażerką. Podczas pierwszych dni podróży młoda kobieta bliżej poznała pana Fogga, przy każdej sposobności okazywała mu jak najżywszą wdzięczność. Flegmatyczny dżentelmen, sądząc z pozoru, przyjmował to wszystko bardzo obojętnie, ani tonem, ani gestem nie zdradzając najmniejszego wzruszenia. Był dla niej wyszukanie grzeczny, dbał, by jej niczym nie zbywało, ale wszystko, co robił, robił z wdziękiem i spokojem automatu. Pani Auda potwierdziła wzruszającą historię, jaką opowiedział o niej przewodnik. Rzeczywiście pochodziła ona z rasy zajmującej u krajowców pierwszorzędne miejsce. Niektórzy kupcy paryscy dorobili się na handlu bawełną w Indiach ogromnych majątków. Jeden z nich, James J. J. Bhoy, otrzymał od rządu angielskiego szlachectwo i pani Auda była krewną tego bogatego człowieka. Właśnie kuzyna pana J. J. Bhoya, szanownego Dżedżecha, chciała odszukać w Hongkongu. Czy znajdzie u niego schronienie i opiekę? Tego nie mogła stwierdzić na pewno. Na to pan Fogg odpowiedział, by była zupełnie spokojna i że wszystko ułoży się z matematyczną dokładnością. Był to jego zwykły sposób mówienia. Pierwsza część podróży na Rangunie odbyła się w najlepszych warunkach. Cała też część olbrzymiej Zatoki Bengalskiej była odpowiednia dla szybkiej żeglugi. Ze statku widziano już największą wyspę archipelagu Andamanów, malowniczą górę Saddle Peak, liczącą 2400 stóp. Statek trzymał się blisko brzegu. Dzicy mieszkańcy wyspy nie pokazywali się wcale. Są to istoty stojące na najniższym stopniu cywilizacji, ale nie są ludożercami. Wyspy tworzyły prześliczną panoramę. Na przodzie ogromne lasy drzew muszkatołowych i bambusowych, w dali sylwetki gór o kształtnych konturach, na brzegach roiły się salangany, których gniazda są ulubioną potrawą mieszkańców państwa środka.
Cała ta dekoracja prędko znikła z oczu i Rangun wpłynął w cieśninę Malakka, aby przez nią dostać się na Morze Chińskie. Cóż porabiał inspektor Fix, tak nieszczęśliwie wciągnięty w podróż dookoła świata? Pozostawiwszy w Kalkucie polecenie, by w razie nadejścia rozkazu aresztowania odesłać go do Hongkongu, Fix wsiadł na Ranguna, niezauważony przez obieży świata, starannie unikając spotkania z nim. Rzeczywiście trudno by mu było wytłumaczyć swoją obecność na pokładzie, nie wzbudzając w obieży świecie podejrzeń. Ale zbieg okoliczności sprawił, że Fix wznowił swoją znajomość z poczciwym chłopakiem. Jak to się stało? Zaraz zobaczymy. Wszystkie nadzieje, wszystkie życzenia inspektora policji skoncentrowały się w jednym, jedynym punkcie świata. W Hongkongu musiało nastąpić aresztowanie, inaczej złodziej wymknie się bezpowrotnie. Hongkong był w samej rzeczy ostatnim kawałkiem ziemi angielskiej. Poza nim Chiny, Japonia, Ameryka mogły służyć panu Foggowi za pewne schronienie. W Hongkongu w chwili nadejścia rozkazu Fix mógł niezwłocznie zaaresztować pana Fogga i oddać w ręce policji. Nic nie stawało tym na przeszkodzie. Zupełnie co innego poza Hongkongiem. Tam już zwykły nakaz aresztowania nie wystarczał. Potrzebne były <clears throat> pewne formalności wymagające dużo czasu, mogące sprowadzić zwłokę, z której złodziej skorzysta, by zniknąć na zawsze. Otóż, powtarzał sobie Fix podczas długich godzin spędzanych samotnie w kajucie, jeśli rozkaz aresztowania już nadszedł do Hongkongu, wtedy bez długich ceregieli zatrzymuję mojego pana, zaś w przeciwnym razie za wszelką cenę muszę opóźnić jego wyjazd. Nie udało mi się to ani w Bombaju, ani w Kalkucie. Jeśli mi się nie uda także w Hongkongu, moja opinia stracona na zawsze. Niech się dzieje co chce, muszę dopiąć swego. Ale jakiego sposobu użyć, żeby w razie potrzeby opóźnić wyjazd tego przeklętego Fogga? Gdyby jego zamiary chybiły, Fix był zdecydowany wyznać wszystko obieży światowi i przedstawić mu jego pana we właściwym świetle. Zapoznany ze stanem rzeczy, z obawy, by go nie wzięto za wspólnika kradzieży, Francuz stanie po stronie Fixa. Był to krok bardzo niebezpieczny, gdyż obieżyświat jednym słówkiem wypowiedzianym do swego pana mógłby popsuć całą sprawę. Ucieknie się więc do niego tylko w ostateczności. Obecność pani Audy na statku w towarzystwie pana Fogga ogromnie intrygowała inspektora policji. Łamał sobie głowę nad tym, kim była ta kobieta, skąd się wzięła, jaki zbieg okoliczności zbliżył ją do pana Fogga. Przypuszczał, że spotkali się w drodze z Bombaju do Kalkuty. Lecz czy działał tu zwykły przypadek, czy też z góry określony plan?
Łatwo pojąć, do jakiego stopnia była podrażniona jego ciekawość. Zastanawiał się, czy nie wchodzi tu w grę jakiś karygodny postępek. Było to bardzo możliwe. Myśl ta zawładnęła nim zupełnie. Widział już wszystkie korzyści, jakie wynikały z tych okoliczności. Czy kobieta ta była zamężna, czy nie? W każdym razie miało tu miejsce porwanie i można było w Hongkongu tak oplątać tego pana, że się nie wykręci pieniędzmi. Ale trzeba zacząć działać przed przybyciem statku do Hongkongu. Ten Fogg ma szkaradny zwyczaj skakania ze statku na statek. Mógłby więc być już daleko, zanim sprawa się zacznie. Trzeba więc zawiadomić władze angielskie jeszcze przed przybyciem statku do portu. Nic nadto łatwiejszego, gdyż Rangun zatrzymywał się w Singapurze, a Singapur był połączony linią telegraficzną z granicą chińską. Zanim jednak coś postanowi, rozpytał Obieżyświata, któremu, jak wiedział z doświadczenia, nie trudno rozwiązać język. Nie było jednak wiele czasu do stracenia. Był 31 października i Rangun nazajutrz zarzucał kotwicę w Singapurze. Nazajutrz Fix wyszedł na pokład, obieżyświat przechadzał się, gdy inspektor rzucił się ku niemu, wołając: Pan? Pan na Rangunie? Pan Fix na pokładzie? Odparł zdziwiony obieżyświat, poznając swego towarzysza podróży na Mongolii. Jak to? Zostawiłem pana w Bombaju, a odnajdujemy się w drodze do Hongkongu? Czy pan także odbywa podróż dookoła świata? <laughs> Ależ nie, odparł Fix. Zamierzam tylko na kilka dni zatrzymać się w Hongkongu. Aha, odrzekł obieżyświat trochę zdumiony. Lecz dlaczegoż nie widziałem pana przez cały ten czas na pokładzie? Mała niedyspozycja. Choroba morska zatrzymała mnie w kajucie. Zatoka bengalska nie służy mi jak Ocean Indyjski. A jakże się miewa pan Fogg? Zupełnie zdrów i punktualny, jak jego podróżny notatnik. Ach, panie Fix, pan nie wie, że mamy ze sobą młodą panią. Młodą panią? Stał Fix, doskonale udając, że nie wie, o co chodzi. Tu obieżyświat zaczął mu opowiadać o wszystkim, co zaszło. O zdarzeniu w świątyni Piladżi, o kupnie słonia za 2000 funtów, historia Sati, uratowanie Audy. O tym, jak ich zawezwano do sądu w Kalkucie, jak ich skazano na więzienie, lecz dzięki kaucji używając swobody. Fix, chociaż doskonale znał ostatnie zajście, udawał zbyt nieświadomego i w końcu spytał obieżyświata, czy jego pan ma zamiar zabrać młodą kobietę ze sobą do Europy. Nie, panie Fix, chcemy ją oddać pod opiekę jednego z jej krewnych, bogatego kupca w Hongkongu. Trudna sprawa, mruknął się Fix. Może kieliszek anyżówki, panie obieżyświecie? Chętnie. Trzeba koniecznie wypić za nasze spotkanie na Rangunie.